Ariel!
O, cześć, Sebastian!
U.
Szukam twojego taty i szukam, ale nigdzie go nie ma.
Naprawdę?
Tak! Nasi zacni goście zjawią się lada moment, a on miał wygłosić dla nich przemowę.
Super!
Aha.
Oj, co ja biedny pocznę.
A gogo płynie trytek! <laughs> Jej!
Dobra, tata musi zaraz wygłosić tę ważną przemowę. Chyba już czas przemienić Trytka w dużego króla Trytona. Jak to się robi?
Muszę wylać kroplę tego eliksiru na jego głowę, a wtedy znów stanie się dorosły. Jedyny problem, że musi się chwilę nie ruszać.
Nie ruszać się? To chyba nie takie trudne.
Jej!
Hej, Trytek, czy mógłbyś się przez chwilę nie ruszać? Musimy się przygotować do bardzo ważnej kolacji.
Do kolacji?
Właśnie, będziesz przemawiał do dorosłych i dostojnych gości.
Nie, wolę się bawić.
Hej, zaczekaj, Trytek! Nie możesz tak!
Spróbuj mnie złapać! <laughs>
Trytek!
Kto mnie dogoni?
Wow! Oj, Trytek, zaczekaj no!
Najpierw mnie złap!
Trytek, błagam! O rety.
Trytek! Trytek! Trytek!
Ktoś widział, dokąd popłynął?
Chyba nam się urwał.
Proponuję się rozdzielić. Florek, Felix, płyńcie w tę stronę, a my dwie płyniemy tam.
Idzie rak, rak i robi to w spak.
Ha?
I raz, i dwa, i jeszcze raz, i wszystko gra.
Trzymał się.
Klaśnij raz, właśnie tak, ty też możesz być jak rak. Płynie sum, płynie leszcz, baw się ze mną, jeśli chcesz.
Tutaj jest!
Ha? <laughs> Uuu, fajna zabawka.
Nie ruszaj tego!
O!
Trytek! Stop! Ech. Oj!
Ha?
Tato, to znaczy Trytku, teraz nie jest pora na zabawę.
Ha! Nigdy mnie nie złapiecie! <laughs>
Co tu robić? Co tu robić? Gdzie on się podział?
Nadpływają goście! Kolacja zaraz się zacznie! Czyli już po wszystkim.
Próbowaliśmy.
Jak dobrze, że nie jestem już małym głuptaskiem.
Oj, to wszystko moja wina. Tata miał dużo pracy, a ja chciałam, żeby się bawił. I teraz się bez przerwy bawi.
Ale ktoś musi przemówić do tych gości.
Kto niby miałby go zastąpić? Czekajcie. A niech to meduza! Już wiem! Skoro tata zachowuje się jak dziecko, to ja będę przemawiać. Naprawdę?
Naprawdę?
Zabawa skończona.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.